No siemano, witam. Nagrywam odpowiedź w postaci wideo, ponieważ mogę w ten sposób więcej rzeczy jakby przekazać i konkretnie odpowiedzieć na pytania, a mianowicie wiele osób ostatnio pyta mnie, czy nadal ćwiczę pomimo choroby. Jak ćwiczę, kiedy ćwiczę, ile ćwiczę, co ćwiczę, ogólnie o mój wysiłek fizyczny, sprawność fizyczną i tak nadal ćwiczę. Co prawda, zanim zachorowałem rok temu, ćwiczyłem 6 razy w tygodniu. W tej chwili no, ćwiczę dużo mniej. W momencie, kiedy trafiłem do szpitala, to było jakieś 8 miesięcy temu, dużo straciłem na wadze. Jakby choroba dużo tej wagi mi zabrała, bo gdy ważyłem się gdzieś, nie wiem, to był początek kwietnia, ważyłem jeszcze jakieś 76-77 kg. Byłem wówczas na redukcji, a raczej tą redukcję właśnie kończyłem. Przez kolejne 2 miesiące ta waga niestety nadal sobie już spadała sama, to znaczy nie ważyłem się wtedy. Zbliżało się lato, ćwiczyłem więcej, widziałem, że chudnę, chociaż czułem, że jeśli chodzi o siłę, to jest jakiś tam progres. Jest tej siły jakby więcej. No niestety w momencie, kiedy trafiłem do szpitala, to była końcówka maja, gdzieś ostatnie dni maja, ważyłem już 68,5 kg. No prawie te 10 kg tak właściwie zabrała sobie choroba. W momencie, kiedy zaczęto leczenie, te pierwsze półtorej tygodnia w szpitalu były na tyle intensywne dla organizmu, że śledziona powiększyła się dwukrotnie. Ona miała wtedy zamiast jakichś 12 miała 23 cm. I tak właściwie wypisując mnie do domu, miałem zakaz jakiegokolwiek ruchu. To znaczy no jakiś tam ewentualnie spacer, ale żadnych nawet noszenia zakupów, wszystko musiałem wyeliminować, każdy wysiłek fizyczny. I do tego mocna nadwyżka kaloryczna, no, żeby te kilogramy jakby troszeczkę wróciły, żeby organizm nie chudnął. Musiałem jakby przerwać jakąkolwiek dietę i podkręcić praktycznie te kalorie. I tak właściwie przez te 2 miesiące dosyć szybko ta waga wróciła do normy z racji tego, że na skutek leczenia jakby organizm zaczął działać normalnie, tak? Bo wcześniej przez te 2 miesiące zamiast jakiejś jeszcze masy złapać przed chorobą, no niestety ta masa spadła. Te 2 miesiące no, organizm wrócił jakby do normy.
Później po tych 2 miesiącach wróciłem jakby dalej do treningów, ale już no niestety w domu. Musiałem wykluczyć jakiekolwiek ćwiczenia gdzieś tam na siłowni. W tej chwili ćwiczę nadal. Ćwiczę nadal, chociaż mniej, ale to z racji bardziej braku czasu.
Hey, thanks so much to Gold Canyon Candles for donating literally like 1,000 candles.
Częste te wizyty w szpitalu, tak no w tej chwili drugi tydzień jestem na antybiotyku, jak słyszycie, no wszystko pozatykane, bo wyszedłem ze szpitala z zapaleniem oskrzeli i tak właściwie 2 tygodnie teraz w domu, jak jestem na antybiotyku.
I'm gonna fall out like But thanks for making this video possible. You're the best, and everyone can check out their website in the below.
Wcześniej 2 tygodnie byłem w szpitalu na badaniach i tak właściwie miesiąc mi w tej chwili całkowicie odpadł i nie mogę. To znaczy przez ten miesiąc w ogóle nie ćwiczyłem, no z racji tego, że nie mogłem, nie miałem gdzie. Dwa, no jakby z racji choroby nie mogę sobie pozwolić na to, żeby podczas nawet jakiegoś tam infekcji, przeziębienia ćwiczyć, co kiedyś wcześniej tak właściwie robiłem, no ale w tej chwili no nie mogę za bardzo się narażać. Ćwiczę nadal, ćwiczę w domu. Tak jak powtarzam wiele razy, nie potrzeba jakiegoś, nie wiem, sprzętu, żeby ćwiczyć w domu. Jeśli chce się ćwiczyć, można ćwiczyć wszędzie. I tak właściwie ja sobie ćwiczę w domu, mając ten sprzęt, nawet nie nazwałbym tego sprzętem, no bardzo ograniczony, no ale można wykorzystać wszystko praktycznie do ćwiczeń i tak właściwie jeśli mam czas jakby, no nie jestem w szpitalu, nie jestem chory i mogę ćwiczyć, no to ćwiczę tak 3-4 razy w tygodniu. Staram się nieraz 4 razy w tygodniu ćwiczyć, żeby ćwiczyć niektóre partie mięśni nawet dwukrotnie w tygodniu, ale minimum ten raz na każdą partię chcę sobie w tygodniu poświęcać. Wiadomo, no ćwicząc w domu nie jest to na tyle efektywny trening, jaki mógłby być na siłowni, no ale z racji jakby tego, że no nie bardzo mogę ćwiczyć na siłowni. To znaczy mógłbym ewentualnie ćwiczyć w godzinach, gdzie jest bardzo mało ludzi, ale bardziej chodzi też o kwestie finansowe, że no w tej chwili jako, że no nie mogę jakby pracować sobie tak, jak pracowałem wcześniej, tylko no ta praca jest ograniczona, to też staram się ograniczać jak najbardziej te wydatki takie niezwiązane jakby z leczeniem i dlatego te treningi zamieniłem na treningi w domu. Głównie zmieniłem na treningi w domu, co nie znaczy, że są to kiepskie treningi, bo tak powiem szczerze, staram się jak najbardziej ten czas przeznaczony na trening wykorzystywać. Dobra, ja Wam pokażę mniej więcej, co ja używam do ćwiczeń. Nie jest to wszystko, no ale tak, jak widzicie, mam tam, jest to hantelka, tam jest około 10 kg, dwie małe hantelki na jakieś tam rozpiętki. Do tego mam sztangę, ona w tej chwili jest wyniesiona i tam mam 20-30 kg, tak wiem, nie jest to dużo, ale w zupełności wystarcza. I do tego jest tam taki przyrząd Bullworker. Mam go od niedawna, ale no przyrząd jest o tyle dobry, że no można ćwiczyć na nim praktycznie wszystkie partie mięśni. Gdzieś tam w internecie możecie sobie znaleźć o tym informację.
Więc ostatnio też zacząłem ćwiczyć na nim i wykorzystuję oprócz tego no inne rzeczy, tak? Nie wiem, choćby jakieś krzesła na podpórki do pompek i tak dalej, i tak dalej, że no da się te treningi jakoś ustawić. Kiedyś może tam Wam pokażę mniej więcej, jakie ćwiczenia wykonuję na dane partie. I to by było tak właściwie tyle. Ćwiczę nadal, ćwiczę mniej, że ćwiczę mniej. W tej chwili no mam te badania cały czas robione, dodatkowe i też nie mogę na przykład przed niektórymi badaniami tak dzień, dwa dni przed badaniami ćwiczyć. No ale ćwiczę. Nie mogę zażywać suplementów, przynajmniej tak twierdzą lekarze, to też na razie nie świruję i nie zażywam czy nigdy nie zażywałem tak właściwie suplementów poza glukozaminą i magnezem. Chciałem sobie kupić białko, ale co do białka, no to lekarze nie pozwalają, że nie pozwalają. Bardziej zalecają inne suplementy diety dla osób chorych, w których skład głównie wchodzi białko, ale dla nich to nie jest to samo, dobra, nieważne. Suplementów nie zażywam i pewnie nieprędko będę mógł, chyba że będę miał jakieś wiarygodne informacje, w końcu któryś lekarz stwierdzi, że no jest to to samo, tak? I będę mógł sobie to włączyć w normalną dietę. Jakby diety w tej chwili też nie trzymam żadnej, no z racji choroby, muszę mieć tę dietę dosyć wysokokaloryczną i dbać o to, żeby ta waga sama nie spadała, ale dzięki temu, że ćwiczę, no nie mam jakichś przyrostów tkanki tłuszczowej, ponieważ no staram się ją jakby na bieżąco redukować, może nie tyle redukować, jak po prostu pilnować, żeby po prostu się nie styć, bo jednak mam obciętą tą ilość ćwiczeń w porównaniu do tego, co było kiedyś, więc jem z głową, jem zdrowo, być może nie bardziej zdrowo, jak jadłem wcześniej, tak, ale bo pomimo tego, że cukru nie używam, to jakieś tam słodycze czasem w tą dietę wpadną, zwłaszcza jakaś tam czekolada, tylko że zazwyczaj gorzka. No, ale w każdym bądź razie ćwiczę nadal i tak jak gadam z niektórymi pacjentami, jak jestem w szpitalu, ten wysiłek fizyczny no jest potrzebny. To znaczy mi wysiłek fizyczny daje dużo i zauważyłem, że pomimo, że przynajmniej 90% pacjentów w szpitalach nie ćwiczy w ogóle, to ci, którzy jakiś tam ruch mają, a do wielu przychodzi terapeuta jakiś tam, gościu, który pomaga im wracać jakby do sprawności fizycznej też, powoduje, że no widzę u niektórych pacjentów, zwłaszcza starszych osób, że im to dużo daje, że dużo daje i nakłaniam wszystkich, kogo mogę, aby wzięli się w garść i tak właściwie troszeczkę też ćwiczyli.
Mi to daje dużo, no i póki co będę ćwiczył, chociaż wiem, że no mówię, wielu lekarzy patrzy na to troszeczkę krzywo, tak? No, ale to by było na tyle. Pytacie się, czy ćwiczę, więc tak ćwiczę. Czym ćwiczę? No to jak widzicie, no nie są potrzebne do tego jakieś nakłady finansowe, jakiś super sprzęt, wystarczą jakieś, nie wiem, proste dwie hantelki, troszeczkę miejsca w pokoju i naprawdę można dosyć efektywnie ćwiczyć, poświęcając sobie, nie wiem, godzinkę do półtorej godzinki, tak jak ja akurat około półtorej godzinki dziennie sobie poświęcam w okresie, kiedy mogę ćwiczyć. I podzielić sobie z głową te ćwiczenia na dane partie mięśniowe i dane partie mięśniowe sobie ćwiczyć w dane dni. Więc tak to wygląda. No mówię, czym ćwiczę, to widzicie. Nie ćwiczę może tak jak wcześniej, nie trzymam jakiejś super diety, to znaczy dieta bardziej siedzi w głowie naszej, tak? Jeśli będziemy myśleć nad tym, co jemy, co spożywamy w ciągu dnia, nawet nie potrzebujemy liczyć tam, nie wiem, ile czego spożyliśmy danego dnia, ale będziemy po prostu jeść z głową i mniej więcej będziemy zwracać na to uwagę, czy danego dnia po prostu zjedliśmy bardzo dużo cukrów. Już nie mówię o liczeniu tego, tak? To na pewno nie przyniesie nam to jakichś negatywnych skutków, bo wystarczy, mówię, troszeczkę patrzeć na to, co się robi, tak? I tak właściwie jakichś nadmiernych tkanek tłuszczowych sobie tym nie zrobimy. No to by było chyba na tyle. No, chcieliście wiedzieć, czy ćwiczę, ćwiczę. Mam nadzieję, że niebawem sytuacja no, na tyle się zmieni, że będę mógł wrócić normalnie do sportu, tak jak wcześniej i będę mógł wrócić też na siłownię. Być może w końcu będę mógł już normalnie zacząć też pracować, co też troszeczkę zmieni postać rzeczy. No a jak dalej z leczeniem będę dawał na bieżąco znać na Facebooku, przypuszczam, bo zazwyczaj tam Wam piszę co i jak, co się dzieje i to by było na tyle. No szkoda, że w tej chwili mam, mówię, wyszedłem ze szpitala z zapaleniem oskrzeli, bo to troszeczkę pokrzyżowało mi plany, bo miałem zamiar po tym dwutygodniowej przerwie po prostu poćwiczyć sobie troszeczkę więcej, no ale no niestety teraz te 2 tygodnie spędziłem w łóżku. No to by było na tyle. No, na bieżąco będę Wam mówił co i jak. Jak macie jakieś pytania i wolicie, żebym po prostu odpowiadał w formie wideo, to też dajcie znać, bo troszeczkę mi to też ułatwia sprawę, a na pewno więcej rzeczy mogę przekazać. Do osób chorych przede wszystkim to też weźcie się w garść, bo czasami jak rozmawiam z niektórymi pacjentami w szpitalu, to aż głowa puchnie, tak? W momencie, kiedy widzę ich podejście do całej sytuacji i do tego, w jaki sposób spoglądają na jakby samo leczenie i na samą chorobę. No to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam i do usłyszenia. Na razie, hej.